Dzień dobry moi drodzy w dwunastym dniu. Dzisiaj nietypowy poranek. Dzisiaj poranek od rozłupywania drewna i pracy przy domu. Muszę to drewno całe, które tutaj jest, uprzątnąć, bo mocno przeszkadza. Gdyż te belki, które tutaj są, będę musiał je zabezpieczyć i stąd zabrać, a wcale nie będzie wygodnie, jak to drewno tutaj będzie leżeć, więc je dzisiaj rozłupuję, układam, a później jeszcze przed domem będę parę drobnych rzeczy robił, sprzątał, ogarniał po ostatnim cięciu drewna, drzewa. Dzisiejszy, tak, zimniejszy dzień niż wczoraj. Postanowiliśmy, że wyjdziemy na rowery i to był Pauliny pomysł. Dlaczego?
Bo tak lubisz jeździć na rowerze.
No, to kółko, które planowałem, nie zrobimy, bo czterdzieści pięć kilometrów miało mieć. No, a że,
A ja dziesięć lat nie jeździłam na rowerze?
a że dzisiaj jeszcze jest chłodno i tak dalej, no to postanowiliśmy, że zajedziemy sobie do piekarni, do kawiarni bardziej, na kawę albo herbatę. A to jest nasza kawiarnia dzisiejsza, Julka. Kawę czy herbatę?
Nie, kawa. Dzisiaj się nie wyspałam, bo musiałam wcześniej wstać. Małe cappuccino. Zamówiłam sobie ptysia pistacjowego, żeby, żeby się przesłodzić. A Kacper sobie zamówił rurkę z kremem.
To jest francuska chyba jakoś tak.
Francuska, no, francuska rurka z kremem.
Do tego kawy.
I czekamy na kawę, która pewnie już zaraz będzie.
To jest coś takiego. <laughs> Dobre, gorące.
Gorzkie.
Gorzkie, no masz cukier.
Ale nie mam słodkie, mam słodkie, więc się zasłodzę.
Leclerc pistacjowy, tak?
Mhm.
Jak ci smakuje ten leclerc pistacjowy?
Dobre, nie jest takie wcale słodkie. Jak myślałam, że to będzie naprawdę słodkie.
Nie?
Ze względu na pistację.
Smakuje pistacjami czy nie?
Mhm.
Tak?
No, tak pół na pół.
Mo- moje to co to jest dobre. Nie jest jakieś takie... Nie wiem, jest dobre. Po prostu moje jest dobre. Nasze rowery tam stoją, <laughs> oparte i pilnujemy ich. Siedzimy ca tak, żeby widzieć rowery.
Powiedzmy sobie szczerze, mój rower jest wart tyle, że jakby mi go ukradli, to byś machnął ręką.
No, mój jest trochę więcej wart.
<laughs> Jeżeli twojego by ukradli, to byś biegł za tym, kto go ukradł.
No, to na pewno.
A mojemu byś pomachał popa.
Jak, zagrzałaś się?
Tak, mi jest gorąco wręcz.
Tak?
Jestem cała upocona już.
Możemy już zaraz jechać?
Możemy, czekam na ciebie, aż dopijesz kawusie.
Dobra, no to dopijam i jedziemy dalej.
Dojechaliśmy na Siechnicę, do miejsca, w którym jak morsuję, no to morsuję tutaj na zimę. Nie wiem, czy w tym roku mi się uda morsować, bo się do tego za bardzo nie przygotowywałem. No ale jeżeli bym się odważył, no to tutaj. No tutaj się czuję bezpiecznie w tym miejscu morsując. No i zawsze jest ktoś ze mną. Nie jest tutaj jakieś, jakoś stromo. Jest dosyć tu płaskie wejście do wody, więc tu czuję się bezpiecznie. Co ty robisz?
Serduszko ci narysowałam.
Co ty robisz?
Serduszko ci narysowałam.
Gdzie?
No tu. Ale trochę krzywe.
Popraw. Jak tak krzywe. Co ty zrobi? Co ty robisz?
Poprawiam.
Zakrywasz. A, to tu, dobra. Teraz już widzę. Piękne serduszko. Ja bym jeszcze tam nasypał jakiś płatkich róż czy coś. Świeczki tam postawił, kocyk, winko.
No to na co czekasz?
<laughs> Na lato. <laughs> Na lato czekam, aż będzie cieplej. No a tak możemy zrobić. Na przykład nad morzem. No co? Wracamy.
E, voilà.
No paliłaś się?
No. Na brązowo, nie widać?
No to pora już na nas. Wracamy do domu. Bo zimno, coraz zimniej. Słońce zaczyna zachodzić, a chcę jeszcze wrócić do domu, jak jeszcze będzie jasno.
Co? Mówisz, że mogę prowadzić.
Ale trafiliśmy, co? Na pociąg, który przejeżdża. <laughs> A wystarczyło przejść tylko przez tory. Lepiej poczekać bezpieczniej, co? Niż tak przechodzić na, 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 na faleńce.
Już się boję tutaj stać.
No, nie, nie ma co. Trzy, dwa, jeden! O, nie było tak strasznie. Taki dzień jak dzisiaj bardzo mi się przydał, bo sobie odpocząłem w końcu. Może nie tak, jakbym chciał odpocząć, bo chciałbym na przykład wyjechać na kilka dni na rower. Taką trasę rowerową zrobić na przykład gdzieś tam w dzikiej Estonii. <laughs> I tam sobie na przykład przez dwa tygodnie popodróżować rowerem. Ale póki co nie mam takich warunków, możliwości, pieniędzy na to. Nie jestem osobą, która nagrywa na YouTubie i nie wiadomo Po co i dlaczego robi wszystko, żeby tylko się wybić. Ja to robię, bo to lubię. Robię, bo to mi się to podoba, moje nagrywanie i robię to tak, jak ja to widzę, a nie tak, jak jest to popularne. Jestem przede wszystkim sobą i sobą pozostanę w tym wszystkim. To, jak to widzicie, to jest moje i nikt mi tego nie zabierze. Także bardzo dziękuję wszystkim, że ze mną jesteście. Ze mną i z Pauliną. Jesteśmy tutaj razem, razem staramy się to tworzyć, to robić. I dziękuję za wszystko, za to, za to, za to, co dla mnie robicie. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę. I jak ktoś chce, to też może udostępnić się na Facebooku moje filmy, jeżeli któryś wam się naprawdę spodobał, tak bardzo, bardzo, bardzo mocno. I jutro mam trochę pracy przy domu, więc jutro się z pewnością zobaczymy. W końcu jutro jest trzynasty dzień Vlogmasa. Także do jutra, do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa.